Teraz zacznijmy inaczej, od początku, czyli tak, skąd się wzięłyście? Przedstawcie się wszystkim.
Jesteśmy z Kielc.
Mhm. TikTokowe gwiazdy. Jak wam się podobało na koncercie Sary Lasuczity?
Bardzo.
Podobało nam się bardzo, bardzo, naprawdę mega fajne przeżycie było.
Bardzo dużo osób, tak samo bardzo dużo, trochę stresu było, bo tańczyłyśmy tam na scenie, ale dałyśmy radę.
Ale dałyśmy radę. Układy były przećwiczone, także chyba było dobrze.
Tak, na początku się trochę zestresowałyśmy, ale potem już trochę trema zeszła, już po prostu od razu zaczęłyśmy nawet też lepiej tańczyć. <laughs>
Tak.
Jasne. Czy planujecie dalszą współpracę taneczną z Sarą? 1 czerwca, tak? Słyszałem z tego, że będzie drugi koncert. Czy planujecie występować również?
Oczywiście.
Oczywiście, oczywiście, bardzo nam się podobało, bardzo też lubimy Sarę.
Oczywiście. Tak, bardzo fajna dziewczyna.
Planujemy również projekt z Sarą.
Ja chciałem o tym powiedzieć właśnie. Jakie dalsze plany, dziewczyny?
Planujemy z Sarą nagrać piosenkę wspólną.
Zdradzicie coś więcej, czy to będzie taka słodka tajemnica?
Są takie wstępne plany. Co z tego wyjdzie, to się okaże i wszystko ujawnimy.
Jasne. A może jakieś prywatne plany wasze, dziewczyny, na przyszłość?
Prywatne plany? W sumie Paulinka jest teraz może
Jakaś płyta, piosenka, coś, singles, teledysk?
Pracujemy nad projektem.
aktualnie teraz.
Wychodzi piosenka wspólna moja i Paulinki. Już niebawem. Mam nadzieję, że już po weekendzie będzie na YouTubie, na Spotify'u, na TikToku. Nagrywamy trendy, tańczymy, żeby się wybić.
No to co, kochani, wspieramy dziewczyny i co? Oczekujemy, zapiekamy na twarzy na najnowsze projekty dziewczyn. Pozdrawiamy. Uuu!